Dziękuję, dzień dobry. Mm, to tak, ja sobie tutaj przygotuję notatki, będzie mi zdecydowanie łatwiej o tym mówić z tego względu, że jest to taki dosyć mocno emocjonalny etap z mojego życia. Mm, przede wszystkim chciałbym się przedstawić, ja nazywam się Karol Kochańczyk i generalnie byłem osobą niewierzącą. Mm, nie byłem u bierzmowania, jakby wypisałem się z religii w szkole średniej. No kościoła też nie darzyłem zbyt wielką sympatią, raczej im utrudniałem życie niż, niż pomagałem. I podczas mojej podróży po Tajlandii i Malezji, gdzie tak naprawdę spędziłem sześć miesięcy, em, zacząłem doświadczać przebudzenia, aktywując tak naprawdę wszystkie punkty energetyczne po kolei od korzenia. Em, I doświadczałem przy tym no, bardzo głębokich emocji, takich, które wykraczają poza nasze normalne ludzkie zdolności. Em, I tak naprawdę po prostu czując tą energię, która przeze mnie przepływa, słyszałem też głos. Ja sobie ten głos nazywałem źródło, ja sobie z niego czerpałem, on mi podpowiadał, mówił, co mam robić, różne tego typu rzeczy. I ja wtedy ukończyłem swój patent medyczny, który przynosił naprawdę bardzo obiecujące rezultaty, bo zatrzymałem u człowieka Parkinsona, który jest uznany za chorobę nieuleczalną przez polskich lekarzy przynajmniej. Miałem lepsze wyniki z, u ludzi z depresją niż jakiekolwiek antydepresanty. Po prostu wyciągałem ich z tego na pstryknięcie palcem. Wystarczy, że używali tego, co ja im przekazywałem, co ja tak naprawdę wcześniej już rozpisywałem. No i takich sytuacji miałem wiele, tak? Tylko że ja tak naprawdę wtedy nie rozumiałem, że sam wpadłem w pułapkę, ponieważ byłem przekonany, że ja zachorowałem w pewnym momencie na nieuleczalną chorobę. Oczywiście ze względu na to, że mam wiedzę medyczną, zdobyłem sobie leki, nie poddawałem się, walczyłem z tym. No i dzieliłem się tym moim patentem, patentem z ludźmi, tak? Robiłem to często w ogóle bezpłatnie, bo chciałem coś po sobie zostawić. I jakby te moje wyniki, cała ta wiedza zostały zdobyte zbyt szybko. Ja wtedy jeszcze nie rozumiałem, czym to tak naprawdę jest. E, dlatego najpierw jakby myślałem, że zachorowałem, co oczywiście było iluzją, bo badałem się u dwóch lekarzy i jestem w stu procentach zdrowy. E, następnie zacząłem myśleć o tym, że popełnię samobójstwo, bo myślałem, że po prostu no jeśli ja jestem chory, to nie chcę, żeby to przechodziło na innych ludzi. Myślałem, no takie miałem generalnie rozkminy w głowie, nie? Mówiąc takim prostym językiem. I kiedy ja się temu nie poddałem, to zacząłem dostawać wizje. I to były takie wizje, gdzie ja widziałem, jak ja mogę zabijać ludzi, jak ja mogę robić ludziom krzywdę, ale jakby bałem się tego. Ja już naprawdę w pewnym momencie w hotelu miałem takie myśli, że nie chciałem wychodzić za bardzo z pokoju, bo po prostu nie wiedziałem, co mogę zrobić. I zdecydowałem wtedy właśnie zadzwonić do Tomasza. Wtedy pamiętam, że rozmawialiśmy przez telefon i podczas rozmowy po prostu wyjaśnił mi, że to jest demon.
który najpierw pomógł mi przekroczyć pewne granice, bo moje osiągi były, no przekraczałem wiedzę lekarzy, ja nie mam w ogóle studiów medycznych, tak? Ale on teraz po prostu chce ode mnie zapłaty. Bo często jeśli dostaniemy coś, co nie pochodzi od Boga, coś, co nie pochodzi od Jezusa, to na początku będzie świetnie, ale później gwarantuję wam, że prędzej czy później, to tak jak z podpisaniem cyrografu, nie? Słyszeliście o tych wszystkich ludziach, którzy zrobili karierę, tylko że po pewnym czasie oni muszą, oni nagle znikają albo ich życie się jakoś kończy, nie? W nieokreślonych okolicznościach żyją około dziesięciu lat. Tak to mniej więcej jest, nie? Myślę, że kojarzycie, o czym mówię. I pamiętam, że pomodlił się wtedy o mnie Tomasz. Ja czułem, że tak naprawdę część tego zła ode mnie odchodzi, że część tego bólu w ogóle z choroby, która nie była prawdziwa, też odeszła, jakby na pstryknięcie palca. I ja jeszcze wtedy mimo wszystko, tak wiecie, nie do końca wierzyłem w tego Jezusa Chrystusa. Myślałem, że Tomek się też przebudził, ja też. I bardziej uznawałem, że okej, naucz mnie, nad ty- naucz mnie, jak się nad tym panuje i będziemy sobie tam działać razem. Może kiedyś, nie? W każdym bądź razie ja wtedy w ogóle nie rozumiałem dzieła krzyża, nie? I miałem swoje jakby wizje na ten temat, które też były jakby mocno em, zniekształcone przez to, że ja jak kiedyś chodziłem do kościoła, no to tamta wiara była taka bardzo mocno na pokaz. Ja miałem automatycznie taki mój wewnętrzny kompas, że to, co oni mówią, no nie pokrywa się z faktami, nie pokrywa się z czynami, więc po prostu od tego odbiłem. I wtedy był taki moment, że ja bardzo dużo eksperymentowałem duchowo, kończyły mi się pieniądze, więc przeprowadziłem się z hotelu do hostelu i to był taki hostel między wzgórzami, między górami i ja tam miałem też dostęp do basenów. Ja sobie schodziłem wtedy, pamiętam, że na dno, wypuszczając całe powietrze i w takiej bardzo głębokiej medytacji wypowiedziałem imię Jezusa Chrystusa. I nie wiedziałem tak naprawdę wtedy, jak potężne mechanizmy uruchomiłem, bo w odstępie dosłownie kilku dni pojawił się w moim hostelu Sergio. To był facet, który pierwszy raz w ogóle głosił mi Ewangelię. Mówił mi o Jezusie Chrystusie, mówił mi o Jego dziele, cytował Jego słowa i też podszedł. Ja w ogóle nie, nie mówiłem praktycznie nikomu o mojej chorobie. I on podszedł i mi powiedział coś takiego, że Jezus jego uzdrowił i że z tobą będzie tak samo. I szczerze mówiąc, ja nadal jeszcze nie do końca wierzyłem w to wszystko, ale wtedy jakby w ciągu kilku dni ja oczywiście zostałem w tym hostelu, on pojechał dalej, powiedział, że Bóg go prowadzi, on mówi jakiś wariat. W każdym bądź razie następnie do tego hostelu weszło dwóch gości. I ja jakby, ja chciałem tak do nich podejść, ale nie wiedziałem do końca, jakoś tak wiecie, speszony byłem delikatnie, nie? Tak wiecie, ten Jezus coś mi tutaj już podpowiada, ale ja tak nie do końca chcę uwierzyć. Podchodzę i facet miał na ręce, na przedramieniu wydzierany krzyż i tatuaż, i napis Never ever alone, co oczywiście oznacza nigdy przenigdy sam.
No więc moje zdziwienie wtedy już nabierało coraz większych rozmiarów i do mnie coraz więcej docierało. Mm, jakby ci ludzie właśnie pomogli mi, przede wszystkim zabrali mnie ze sobą, e, pomogli mi pozbierać się mentalnie, pomogli mi załatwić wizę, bo prawie byłem nielegalnym imigrantem na drugim końcu świata. E, I tam w tym domu nie do końca też, wiecie, było, było idealnie, no umówmy się, były dobre rzeczy i złe, tak? Ja w pewnym momencie się trochę zgrzytnąłem z jednym właśnie facetem, który tam był e, i sytuacja wyglądała tak, że on wyszedł z domu, e, ja sobie siedziałem tam, pracowałem na laptopie, bo chciałem odzyskać pieniądze, żeby po prostu móc wrócić do Europy e, i dosłownie ni stąd, ni zowąd mój telefon poleciał na ziemię i dosłownie cały wyświetlacz mam do teraz skasowany. Po czym przyjechał ten facet właśnie i mówi, że miał wypadek na skuterze i mówi, że ma rozbity skuter. Więc ja niewiele myśląc po prostu stwierdziłem, że okej, przed chwilą się trochę pokłóciliśmy, ale wsiadam na, na ten skuter bez prawa jazdy, bez kasku, bez pieniędzy na mandat. W Azji to wygląda tak, że jak was policja zatrzyma, to płacicie sto trzydzieści złotych mandatu, jedziecie dalej, więc te mandaty jakby nie są zbytnio straszne. Ale jeżeli nie macie takiego mandatu, no to idziecie na takie dwa trzy dni w pakę, nie? Generalnie. I tam sobie stał taki policjant na drodze. I ja już wiedziałem, że on nas zatrzyma, <clears throat> ale powiedziałem sobie, panie, miej nas w opiece. I wyobraźcie sobie, że byliśmy idealnymi kandydatami w ogóle do zatrzymania, no bo dwóch młodych Europejczyków białych, no to pewnie mają pieniądze, trzeba ich wydoić. No ale co się wtedy stało? Ten policjant nas w ogóle nie zatrzymał. I to był pierwszy raz, kiedy my jak, my jak wtedy wróciliśmy do domu, to ja padłem na kolana, ja się pierwszy raz pomodliłem, nie? Gdzie wcześniej w ogóle ja z wiarą to byłem na bakier i zacząłem coraz bardziej rozumieć, jak to wszystko nabiera znaczenia i jak wielkie, jak wielkie, jeszcze raz? Takie proste rzeczy, ale wiesz, dla mnie to było coś, co musiało do mnie przemówić, tak? Dla mnie to był proces i ja wtedy już zacząłem robić nauczania, bo też mieliśmy kontakt z Tomaszem i przede wszystkim czułem, że ja rodzę się na nowo, jako nowy człowiek i przyjmuję nowe wartości. Przede wszystkim rozumiem sporo moich błędów, ale też rozumiem, że mam to wybaczone, że to wszystko zostało zabrane na krzyż i wraz właśnie z wzrostem wiary, jakby, przepraszam, jeszcze wcześniej oczywiście wróciłem do Europy, udało mi się przede wszystkim znaleźć pracę za godne pieniądze, bardzo szybko. E, miałem tam jakieś problemy po drodze, ale cały czas jakby zwracałem się do Jezusa i wiedziałem, że On mnie prowadzi. I mimo tych wszystkich problemów nigdy mi głos, włos z głowy nie spadł, a mogło być inaczej, nie? I razem właśnie z wzrostem wiary ja czułem, że chcę przyjechać do Gdańska. Czułem, że po prostu wewnętrznie mam taką potrzebę, że pragnę tego i teraz tak naprawdę widzę, że poznaję tutaj wartościowych ludzi, e, którzy są pewnego rodzaju dla mnie autorytetem.
którego nigdy wcześniej nie miałem. I co wam chcę powiedzieć w sumie, że czasem wystarczy zawołać do Boga, ale jeśli my nie zaczniemy działać, to nic się w naszym życiu nie zmieni. Mm. I jakby jeżeli chodzi o to wyleczenie moje, to, to było bardzo dziwne, bo ja jeszcze przez długi okres czasu miałem różnego rodzaju objawy. I wtedy pamiętam, że siedząc na live'ach właśnie mówiłem, że wpuszczam Ducha Świętego do wszystkich tych moich miejsc, gdzie ja czułem jakieś bóle w kościach, gdzie czułem jakieś um, dziwne mrowienia w moim ciele i tak dalej. I to wszystko puściło, nie? To jakby wszystko przeszło. Nie ma już tego w ogóle ze mną, nie czuję w ogóle takich, e, nie mam w ogóle jakichś takich rozkmin, że jestem chory, nie wiem, nie musi Tomek do mnie podejść i mnie dotknąć, tylko po prostu ja biorę sobie już to sam przez wiarę. I też w sumie była, miałem jeszcze jedną sytuację dzisiaj rano, <laughs> mianowicie e, mój dzisiejszy poranek, gdzie ja sobie praktykowałem tak trochę, wiecie, jeszcze trochę pozytywne myślenie, wstaję sobie, mówię, że jestem wdzięczny za to, że mam dwie ręce, za to, że mam dwie nogi, za to, że mam mój umysł, ale dzisiaj mi Bóg powiedział, że podziękowania nie są przez słowa, tylko podziękowania są przez czyny. Więc wstałem i zacząłem działać. Przede wszystkim dokończyłem sobie te notatki. To, że jestem tutaj dzisiaj z wami, to też jest mój czyn i jakby świadoma decyzja. Um, jakby to, że zdecydowałem się przyjechać na chrzest, to, to też był dla mnie ogromny krok, z tego względu, że każdej nocy, idealnie przed chrztem, miałem ataki demoniczne. I te ataki demoniczne automatycznie, jak ja się budziłem, to byłem w ogóle skrępowany, nie mogłem się ruszyć i dopiero takim bardzo silnym ruchem, gdzie wyrzucałem to dosłownie z siebie i z imieniem Jezus, one zaczęły przechodzić. I aby dopiero jak przyjechałem na chrzest, później Asia się o mnie pomodliła, teraz o dziwo śpię jak dziecko. I jakby chciałbym wam też powiedzieć, że Bóg zawsze ma dla was więcej niż nawet jesteście sobie w stanie wyobrazić. Ja, ja będąc osobą niewierzącą, e, dzisiaj już wiem, że na sto procent już nigdy przenigdy nie będę sam. Nieważne, czy jestem tutaj, czy w jakimkolwiek innym miejscu na świecie, chociaż chciałbym tutaj zostać. I wierzę, że to jest moja szansa od Boga. I chciałem wam po prostu, chciałem sobie przede wszystkim powiedzieć sto procent dla Jezusa oraz dla życia bez demonów. Amen.